Dromograf, łódź podwodna i inne wynalazki Stefana Drzewieckiego, genialnego polskiego inżyniera. Dzień dobry, ja nazywam się Cezary Odrzyguść i chciałbym dziś Państwa zabrać na przygodę związaną z wieloma milami podmorskiej żeglugi i w zasadzie nie tylko. Będzie to historia Stefana Drzewieckiego, polskiego wynalazcy, który zrewolucjonizował świat, konstruując m.in. okręt podwodny. Stefan Drzewiecki był nie tylko wybitnym wynalazcą, ale również nieustraszonym pionierem, który zmienił oblicze konstrukcji okrętów podwodnych, a w zasadzie to je dobrze zainicjował. Urodził się w roku 1844 w majątku we wsi Kunka na Podolu. Jego wczesne lata życia były już nasączone ciekawością i pasją związaną z eksperymentowaniem. Jednak prawdziwą drogę ku swojemu geniuszowi odkrył, kontynuując swoją naukę we Francji. W wieku, w którym większość z nas dopiero rozpoczyna swoją przygodę z nauką i kończy z reguły szkoły średnie, to Drzewiecki zdobył już dyplom inżyniera. Tak, dobrze Państwo usłyszeli. On troszeczkę przeskoczył stopnie edukacji. To było wspaniałe osiągnięcie, które zapowiadało jego niezwykłą przyszłość jako wynalazcy. Jego kariera rozkwitała, gdy opatentował rewolucyjny licznik przebytej trasy dla dorożek. Tak, to były czasy, kiedy dorożki jeszcze były powszechne. Ten licznik zmienił trochę reguły gry dla opłat za przejazdy dorożką. W czasach, gdy dorożkarze często szacowali odległość swojego przejazdu, co dawało, no bądźmy szczerzy, pole do nadużyć, Drzewiecki stworzył urządzenie do dokładnego pomiaru. Jego drogomierz liczył rzeczywiste przebyte kilometry pojazdu konnego, co oznaczało, że pasażerowie płacili za faktycznie pokonaną trasę, co było zarówno uczciwe, jak i innowacyjne. Ten wynalazek od razu znalazł uznanie, wprowadzając radykalne zmiany w transporcie miejskim i rynku przewozów dorożkowych. Śmiało należy wręcz stwierdzić, że to dzięki niemu i dzięki temu wynalazkowi wiemy, jak duży przebieg ma nasz chociażby samochód lub ile nam przyjdzie zapłacić za Ubera, Bolta czy inny środek transportu, chociażby taksówkę. Stefan Drzewiecki był nie tylko twórczym umysłem, ale również przedstawicielem swojej epoki, który potrafił przenosić swoje pomysły w życie, zmieniając świat wokół siebie. Jego wczesne sukcesy były tylko zapowiedzią tego, co miało przyjść w późniejszych latach. Fascynujących eksperymentów i innowacji, które w znaczny sposób wpłynęły na rozwój technologii podwodnych i lotniczych. Stefan Drzewiecki już jako uznany wynalazca skonstruował dromograf. Urządzenie, które nie tylko zmieniło sposób kartografowania tras morskich, ale także przyczyniło się do rozwoju nawigacji. Dromograf był przyrządem kreślącym na mapie kurs płynącego statku. Ta innowacyjna technologia pozwalała na precyzyjne odwzorowanie drogi statku na mapie, co było nieocenione dla marynarzy i podróżnych, którzy zaczęli polegać na dokładnych mapach morskich do nawigacji. Prezentacja tego wynalazku na wystawie wiedeńskiej przyciągnęła uwagę wielu znanych i wpływowych ludzi, m.in. wielkiego księcia Rosji, Konstantego Romanowa, co z kolei zapoczątkowało późniejszą współpracę z rosyjską marynarką wojenną. Stefan Drzewiecki jako pionier w dziedzinie okrętów podwodnych był odważnym innowatorem, którego genialne pomysły stanowiły fundament dla przyszłego rozwoju tej technologii. Jego najważniejszym osiągnięciem było wybudowanie pierwszej jednoosobowej łodzi podwodnej, która była unikalna pod wieloma względami. Ten niezwykły eksperymentalny okręt był napędzany siłą nóg, co w tamtych czasach było raczej odważne, ale i rewolucyjne. Konstrukcja jednoosobowej łodzi podwodnej napędzanej siłą nóg wymagała nie tylko wyjątkowego geniuszu technicznego, ale również niezwykłej determinacji ze strony naszego dzisiejszego bohatera. Projektowanie takiego urządzenia wymagało nie tylko znajomości mechaniki, hydrodynamiki, ale również umiejętności przewidzenia skomplikowanych interakcji między człowiekiem a maszyną, człowiekiem a wodą, maszyną a wodą, no i pewnie jeszcze więcej takich krzyżówek można by było nakreślić, właśnie w takich warunkach podwodnych. Drzewiecki musiał zmierzyć się z wyjątkowymi wyzwaniami konstrukcyjnymi, takimi jak zapewnienie stabilności, stateczności oraz bezpieczeństwa dla osoby podróżującej w tej, jakżeby nie patrzeć, niewielkiej łodzi pod wodą. Pomimo całego entuzjazmu i pracy włożonej w projekt, Drzewiecki napotkał na poważne problemy z przetestowaniem swojego prototypu. Nie sposób się dziwić, brak było chętnych do ryzykowania w takim rejsem, w tym eksperymentalnym jakże okręcie. W tamtych czasach pływanie pod wodą było czymś absolutnie nieznanym i potencjalnie niosącym wiele zagrożeń. Ostrzeżenia o możliwych niebezpieczeństwach dla zdrowia, a nawet życia powodowały, że niewiele osób było gotowych podjąć to ryzyko. Dlatego kluczowa była tutaj wytrwałość i nieustępliwość. I ona okazała się kluczem do przyszłych sukcesów naszego konstruktora. Mimo początkowych trudności i niepowodzeń, nieustępliwości i wytrwałości Stefana Drzewieckiego stanowiły klucz do przyszłych sukcesów. To, co dla innych mogło być porażką, dla niego było lekcją i motorem napędowym do dalszej pracy. Jego pozytywne podejście, które było widoczne także przy innych pracach, I nieprzejmowanie się niepowodzeniami oraz gotowość do nauki z błędów pozwoliły mu udoskonalić swój pomysł i opracować bardziej zaawansowane konstrukcje łodzi podwodnych. Jego pierwsze doświadczenia z tą jakże eksperymentalną, innowatorską, jednoosobową łodzią podwodną, mimo że na początku przyniosły troszeczkę rozczarowań, stanowiły fundament dla przyszłych eksperymentów i wynalazków w dziedzinie okrętów podwodnych. Jego zdecydowany upór i zdolność do nauki z własnych błędów była kluczowa w całym procesie rozwoju tej technologii. Pozwoliła mu stać się jednym z pionierów w tej dziedzinie, zmieniając oblicze przyszłych konstrukcji okrętów podwodnych naprawdę na całym świecie. Po tych kilku początkowych niepowodzeniach z pierwszym prototypem łodzi podwodnej Stefan Drzewiecki nie zrezygnował z marzeń o skonstruowaniu innowacyjnego okrętu podwodnego, a w zasadzie kilku. Jego pasja i determinacja skierowały go w kierunku Petersburga, rosyjskiej stolicy, gdzie miały miejsca przełomowe wydarzenia w jego karierze jako wynalazcy. W Petersburgu zdobył uznanie i był szanowanym naukowcem, wynalazcą i doceniany był przez elity tegoż miasta, tegoż kraju. Po przenosinach do Petersburga Drzewiecki rozpoczął współpracę z rosyjską marynarką wojenną. Jego geniusz techniczny i innowacyjne podejście do konstruowania łodzi podwodnych zaowocowały uznaniem i zaufaniem cara Rosji. To zaufanie spowodowało, że doszło do stałej współpracy przy rozbudowie wyposażenia całej marynarki wojennej, gdzie Drzewiecki mógł kontynuować swoje badania nad okrętami podwodnymi, zdobywając jednocześnie doświadczenie, no i wsparcie finansowe. Nasz bohater nie poprzestał na skonstruowaniu jednoosobowej łodzi podwodnej. Najważniejszym osiągnięciem Drzewieckiego w Petersburgu było skonstruowanie pięcioosobowej łodzi podwodnej, która była znacznie bardziej zaawansowana technologicznie niż jego wcześniejsze projekty. Ta nowa jednostka była wyposażona w wiele innowacyjnych, jak na tamten czas, rozwiązań, które uczyniły ją zdecydowanie, ale to zdecydowanie bardziej funkcjonalną i skuteczną w działaniach podwodnych. Chociażby peryskop pozwalał na obserwację powierzchni wody bez konieczności wynurzania się, co było kluczowe dla ukrycia swojej pozycji, pozycji okrętu przed wrogiem. Dodatkowo należy wspomnieć także o filtrach powietrza, które zapewniały załodze świeże powietrze do oddychania, co było oczywiście niezwykle istotne podczas szczególnie dłuższych misji pod wodą. Z uwagi na fakt, że pracował dla marynarki wojennej, nieodzownym elementem była też skuteczność ofensywna i te rozwiązania także były kluczowe. Mianowicie zaproponował narzędzie, urządzenie, które pozwalało bez konieczności wynurzania się na powierzchnię minować teren. Ponadto stworzył takie rozwiązanie jak wyrzutnię torpedową na sprzężone powietrze, a oprócz licznych patentów, które miał, publikował także prace naukowe, m.in. o teorii śrub okrętowych. Dzięki tym przełomowym udoskonaleniom Łódź podwodna Stefana Drzewieckiego stała się nie tylko symbolem jego geniuszu jako wynalazcy, ale także przyczyniła się do zmiany strategii i taktyk wojennych w tamtych czasach. Jego osiągnięcia w dziedzinie okrętów podwodnych miały dalekosiężny wpływ na przyszły rozwój tej technologii. Uczyniły go jednym z pionierów tej dziedziny i zapewniły mu miejsce w historii marynarki wojennej. W zasadzie kluczowym momentem w karierze Drzewieckiego było płynięcie pod łodzią cara Aleksandra III i carycy Marii. Ten pokaz był nie tylko spektakularny jako wydarzenie, ale także przekonującym dowodem na skuteczność jego konstrukcji. Po sukcesie tego pokazu łódź Drzewieckiego została wdrożona do produkcji masowej, a Drzewiecki zdobył ogromne uznanie za swój talent i swoją pracę. Jego łódź podwodna stała się częścią rosyjskiej floty marynarki wojennej, co potwierdziło, że jego innowacyjne pomysły mogą być skutecznie wykorzystywane na dużą skalę. Stefan Drzewiecki kontynuował swoje badania nad technologią także lotniczą, eksplorując teorię poruszania się aparatów cięższych od powietrza. W epoce, gdy większość ludzi nie wierzyła w możliwości latania, Drzewiecki nie tylko eksperymentował, ale także przeprowadzał teoretyczne analizy, które otwierały nowe horyzonty dla przyszłych konstruktorów samolotów. Jego badania były ukierunkowane na zrozumienie sił aerodynamicznych oraz wpływu różnych kształtów na stateczność i manewrowość statków powietrznych. Jego prace dla Instytutu Aerodynamicznego w Saint-Cyr były przełomowe. Projektowanie takich konstrukcji jak tunel aerodynamiczny pozwoliły mu na przeprowadzanie kolejnych eksperymentów związanych z oporem powietrza, co było oczywiście kluczowe dla rozwoju całego lotnictwa i dziedziny aerodynamiki. Warto wspomnieć także o opracowaniu aerodynamicznej wagi, która była kolejnym krokiem w kierunku zrozumienia zasad unoszenia się w powietrzu, co miało kluczowe znaczenie dla rozwoju samolotów, zwłaszcza podczas przyspieszającej rewolucji lotniczej. Warto zaznaczyć, że Drzewiecki nie był egoistycznym naukowcem. Przeciwnie, jego pasją było dzielenie się wiedzą z innymi. Udostępniał swoją wiedzę studentom, przekazując swoje doświadczenia i inspirując młodych ludzi do eksploracji i nauki inżynierii. Jego dokonania naukowe sprawiły, że stał się mentorem dla wielu przyszłych naukowców i wynalazców, którzy kontynuują jego dziedzictwo. Jednakże jego największym dziedzictwem było zapisanie w testamencie przeznaczenie swoich całych prac i pracowni i bibliotek dla Polski. To gest, który zapewnił, że jego badania, wynalazki i wiedza są kontynuowane przez przyszłe pokolenia polskich naukowców. Tym sposobem Drzewiecki zapewnił, że jego praca będzie trwała i będzie nadal kształtować przyszłość nauki i innowacji w Polsce, stanowiąc nieocenione źródło inspiracji dla przyszłych pokoleń badaczy. Jego zapis stanowił jednocześnie hołd dla jego ojczyzny, pokazując, że pomimo swojej międzynarodowej kariery pozostał zawsze wierny Polsce i polskim naukowcom. Podczas tej przygody, która zaczęła się na drodze, przeszła przez morze i powietrze, poznaliśmy krótką historię życia i osiągnięcia Stefana Drzewieckiego, wybitnego polskiego wynalazcy i konstruktora, który pozostawił niezatarte ślady w historii nauki i technologii. Jego historia jest pełna pasji, wytrwałości oraz kreatywnego myślenia, które doprowadziły do niezwykłych innowacji w dziedzinie okrętów podwodnych, jak i lotnictwa. Zaczynając oczywiście od rewolucyjnego drogomierzu, który zmienił zasadę opłat za przejazdy dorożką, aż po pionierskie eksperymenty z łodziami podwodnymi. Drzewiecki nieustannie poszukiwał nowych rozwiązań i nie bał się podejmować ryzyka. Jego praca nad dromografem, pierwszymi łodziami podwodnymi napędzanymi na początku siłą nóg, a także badaniami nad teorią lotnictwa przyczyniły się do ogromnego postępu w tychże dziedzinach. Najważniejszym punktem w jego karierze było przeniesienie się do Petersburga, gdzie zdobył uznanie cara Rosji i stał się kluczowym inżynierem w rozbudowie wyposażenia marynarki wojennej. Jego zaawansowane łodzie podwodne wyposażone w innowacyjne rozwiązania jak peryskop, filtr powietrza i automatyczny sprzęg min zrewolucjonizowały strategię podwodnej wojny. Ostatecznie dziedzictwo Stefana Drzewieckiego nie ogranicza się tylko do jego wynalazków. Jego chęć dzielenia się wiedzą i umiejętności oraz inspiracja przyszłych pokoleń uczonych stała się wartością nieocenioną dla całej nauki. Pamiętajmy, że jego prace przekazane Polsce w testamencie stanowią źródło nieustającej inspiracji dla polskich naukowców i wynalazców. Można śmiało powiedzieć, że Stefan Drzewiecki był prawdziwym wizjonerem, którego pomysły i innowacje kontynuują badacze na całym świecie. Jego życie i dzieła są przykładem determinacji, pasji i odwagi, które są niezbędne do osiągania wielkich rzeczy w dziedzinie nauki i technologii. Mam nadzieję, że ten krótki materiał stanowił dla Państwa cenne źródło informacji. Dzięki osiągnięciom naszego badacza, naszego rodaka, wierzę, że wiele technologii i wiele przyszłych pokoleń będzie miało szansę ujrzeć światło dzienne i rozwijać się także w naszym kraju. Życzę powodzenia w dalszych badaniach. Made in Poland.